Szczęść Boże, coś wam powiem. Kimże jesteśmy, byśmy mieli chwalić się przed Bogiem z naszych dokonań, które powinny być raczej wyrazem naszego porządnego życia, a nie jakimś wielkim sukcesem. Te wszystkie cnoty, o których mówi faryzeusz, to nie jest coś, co by zasługiwało na pochwały. Przekładając to na nasze życie, zapłacenie podatku od kupionej rzeczy jest większym wydatkiem niż dziesięcina. Ale nie robi się z tego wielkiego halo, bo jest to wkalkulowane w nabywanie rzeczy. To, że przedwczoraj nie zjadłem kolacji, wcale nie będzie oznaczać tego, że pościłem, bo może zwyczajnie mi się nie chciało. Nikt z nas nie chwali się raczej, że zrobił zakupy do domu, że kochał rodziców, że się pomodlił. Wszystko to wynika z naszego sposobu życia. Jeśli chcę mieć co jeść, muszę kupić jedzenie. Jeśli chcę zbliżać się do Boga, powinienem się modlić i korzystać z sakramentów. Jeśli chcę dobrze żyć z ludźmi, powinienem ich szanować. To nie powinno być dla nas ciężarem. Natomiast łatwiej jest się pochwalić, niż przyznać, że jeszcze wiele mi brakuje. Łatwo jest żyć na pokaz, ale jakże trudno jest żyć w prawdzie. I to właśnie różniło celnika od faryzeusza, bo zapewne też się modlił, dawał dziesięcinę, pościł. To znaczy wnioskuję, że tak było, bo przyszedł do świątyni, czyli był w nim Duch Boży. A jednak on wyciągnął ze swojego życia tylko jedną wartość – swoją grzeszność. Mówię wartość, bo czasem więcej uwagi poświęcamy grzechowi niż cnocie. Wśród słów świętego Augustyna możemy odczytać takie: niech nam się nie wydaje, że żyjemy uczciwie i bez grzechu. To, co świadczy o naszym życiu, to przyznanie się do win. No bo dla kogo robimy przedstawienie, mówiąc, jacy to jesteśmy wspaniali? Ludziom możemy zamydlić oczy, ale Boga nie oszukamy. Ten, który mówi, zanim wypowiesz słowo, znam je w całości, to czy zanim coś uczynię, czyż on nie wie, w którym kierunku pójdę? Można się modlić i modlić. Można się modlić długo, gorliwie, używając mnóstwa słów, ale bez przekonania. Można się modlić prosto, mówiąc, jak jest naprawdę. Sami siebie wtedy nie katujemy swoimi słowami. Mówiąc dobitnie, wywoła to w nas większe wrażenie, niż owijając w bawełnę. Nie ma co zakłamywać prawdy, bo wtedy nie dostrzeżemy tego, co nam najbardziej kuleje. Modlitwa ma nas stawiać przed Bogiem bez strachu, ale z nadzieją. Ma sprawiać, że nie będziemy wyglądać na porządnych, ale o tę porządność będziemy zabiegać. Amerykański arcybiskup Sheen powiedział o modlitwie: nasza modlitwa jest zawsze powiązana z naszym prowadzeniem się w życiu. Z tego wynika więc, że im szlachetniejsze będzie nasze życie, tym bardziej wartościowa stanie się nasza modlitwa. A jeżeli każda myśl i każdy czyn będą poświęcone Panu Bogu, wtedy nasze modlitwy staną się wolne od próśb i będą potwierdzeniem zdania się na wolę Bożą w każdej chwili i w każdej rzeczy.
Nie przedstawiajmy Bogu listy życzeń i sprawunków do zatwierdzenia. Poddajmy się prowadzeniu Ducha Świętego, a wtedy modlitwa wzniesie się na wyższy poziom niż zwykłe przechwalanie się. Niech świadomość Bożej obecności sprawia, że cokolwiek czyniąc, czynimy ze względu na Niego, a nie na nasze ego. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.